Dla trójek najlepszym kolorem jest kolor żółty albo złoty. Jest to ten kolor, który tradycyjnie jest przyporządkowany wibracji trzy. I w moim systemie kryształowej numerologii jest tak samo. A zatem także złoty, złoto-żółty kolor, kolor żółty. W związku z tym oczywiście będzie też pracujący na pięknym złoto-żółtym promieniu Archanioł Jofiel. I to też jest archanioł, który na pewno jest w większości z Was doskonale znany. Jest to archanioł kojarzony przede wszystkim z pięknem, z twórczością. I tutaj ta, właśnie ten element, ta jakość kreatywności, która skłania ludzi do zwracania się w stronę Archanioła Jofiela, jest bardzo charakterystyczna dla trójki, bo proszę zwróćcie uwagę, że liczba trzy przede wszystkim reprezentuje twórczość, kreatywność, reprezentuje naszą fantazję, zdolność wyobraźni, wyobrażania sobie fantastycznych rzeczy. Więc jest to tutaj wszystko bardzo spójne. Przypomnę tylko, że Archanioł Jofiel jakby opiekuje się nie tylko twórczością, czyli jest nie tylko takim opiekunem, załóżmy, artystów, malarzy, pisarzy. On jest także opiekunem ludzi, którzy w ogóle zajmują się nauką, zajmują się wiedzą, ponieważ ten żółty promień dotyczy także mądrości. A zatem nie tylko piękno, nie tylko kreatywność, ale też wiedza i mądrość. To jest spójne z tym żółtym promieniem i rzeczywiście myślę, że wiele osób zdaje sobie sprawę z tego, że Archanioł Jofiel jest też takim wspaniałym archaniołem, do którego można zwracać się wtedy, kiedy pracujemy nad jakimiś tematami naukowymi. No, to jest fantastyczny patron dla studentów, dla tych, którzy zdają rozmaite egzaminy. No, on tutaj bardzo pomaga. Oczywiście w sensie duchowym my też na to patrzymy trochę inaczej, ponieważ ten żółty kolor, ten żółty promień, na którym pracuje Archanioł Jofiel, oznacza zrozumienie pewnej duchowej wiedzy. Oznacza wykorzystanie też jakby mocy naszego umysłu do tego, żeby się rozwijać. Czyli kiedy wzrastamy duchowo, kiedy dążymy do oświecenia, to nie tylko mechanicznie tak powtarzamy jakieś mantry czy modlitwy, ale też ważne jest, żebyśmy zaangażowali się w taki sposób, który oprócz wiary, tak, przynosi też zrozumienie, zrozumienie tych wszystkich najważniejszych ponadczasowych prawd, zrozumienie na przykład tego, czym jest wybaczenie i dlaczego tak ważne wybaczenie jest dla naszego rozwoju, czy zrozumienie chociażby czegoś takiego, Że nasze myśli tworzą naszą rzeczywistość. I tutaj właśnie w promieniu złotym Archanioła Jofiela odnajdujemy, kochani moi, też tę zasadę prawa przyciągania, ponieważ to jest nasze rozumienie, nasza świadomość tego, że cały czas, każdego dnia, każdą swoją myślą, tym, w co wierzymy, naszymi poglądami, naszymi przekonaniami, tworzymy swoje życie, tworzymy swoją rzeczywistość, kreatywność, tworzymy. A zatem Archanioł Jofiel przepięknie tutaj łączy tę naszą twórczość także ze świadomym myśleniem. No, wydaje mi się, że to jest też takie bardzo oczywiste, że chociaż w dużej mierze nasza twórczość na przykład artystyczna może opierać się na emocjach, to jednak ogólnie rzecz biorąc każda twórczość opiera się też na mocy umysłu, czyli na umiejętności wykorzystania swojej świadomości do stwarzania. A zatem Archanioł Jofiel patronuje jakby całemu temu obszarowi tworzenia nie tylko w sensie artystycznym, tworzenia nie tylko piękna, ale tworzenia też naszego życia, naszej codzienności. No oczywiście ta codzienność też jak najbardziej powinna być piękna, więc to tutaj jakby się nawzajem potwierdza. Archaniołowi Jofielowi towarzyszy przepiękna Archai żółtego promienia. Ona jest oczywiście różnie nazywana, natomiast ta, te nazwy, klarowność, nazwa jasność, jakby bardzo wyraźnie też pokazują moc umysłu, nie tylko piękno, nie tylko kreatywność, ale właśnie moc umysłu, klarowność, jasność. Tak brzmi jej imię w innym języku. Najczęściej nazywa się ją Krystofiną. W polskich taliach zauważyłam, że spolszczono to do Krystyny. No oczywiście jest tutaj jakieś pokrewieństwo, ale ja jednak pozostanę przy Krystofina albo przy klarowności, ponieważ to jest takie bardziej oczywiste. Pokazuje też, że jest to Archai, która przynosi nam klarowność naszych myśli. Pozwala nam odnaleźć jasność w stosunku do tego, co jest dla nas ważne. I nie ukrywam, że trójki mają tutaj wspaniałych opiekunów w swojej wibracji, ponieważ jednym z najważniejszych i czasem chyba najtrudniejszych tematów w naszym życiu jest zrozumienie tego, co jest dla nas najważniejsze. My w tym takim naszym zabieganym, codziennym życiu zapominamy, marzyć, zapominamy wyznaczać sobie takie cele, które są dla nas istotne. Czasami pozwalamy, żeby ludzie z zewnątrz narzucali nam, co mamy robić, tak? Są jakieś tradycje w rodzinie, są jakieś oczekiwania w firmie i my tak z rozpędu toczymy się, biegniemy w tym kierunku. Tymczasem schodzimy tutaj na ziemię tak naprawdę dla siebie, dla samych siebie, dla własnego rozwoju, ale uwaga, i dla własnego szczęścia. Właśnie po to, żebyśmy odnaleźli własne piękno, to, co dla nas jest pięknem, to, co dla nas jest szczęściem. I teraz zobaczcie, Archai, klarowność, daje nam jasność co do tego, co chcielibyśmy w życiu zobaczyć, czego chcielibyśmy doświadczyć, co chcielibyśmy, żeby pojawiło się w naszej rzeczywistości. A zatem, jeśli wcześniej wspomniałam, że Archanioł Jofiel pomaga nie tylko trójkom, chociaż tutaj przede wszystkim dzisiaj mówię o trójkach, Archanioł Jofiel pomaga zmaterializować, wykreować mocą swoich myśli, swoich poglądów określone rzeczy w naszej rzeczywistości, to Archai Jasność pomaga je odnaleźć, pomaga znaleźć odpowiedź na pytanie, czego pragniesz? To jest jedno z najważniejszych pytań w naszym życiu. Kto z Was potrafi bez wahania od razu udzielić odpowiedzi na takie pytanie? Jeśli zapytam w tej chwili, czego pragniesz? Kto z Was od razu wymieni te wszystkie rzeczy, które są dla niego priorytetowe? E, oczywiście, że, że cele mamy różne, mamy takie jakieś tam drobne sprawy na dzisiaj do załatwienia, ale mamy też sprawy, które są w ogóle dla nas ważne, żebyśmy poczuli się spełnieni, żebyśmy poczuli, że nasze życie jest szczęśliwe. I tutaj właśnie pomagają Archanioł Jofiel i Archai klarowność, Archai jasność. A zatem dla trójek wspaniała para Archanioł Jofiel i Archai jasność.